Siemanko, z tej strony the Purge Guy i prawdziwe życie. Mamy fajnego... A, no, życie Kacpra. No, tak. Mamy Halloween! Woohoo! Patrzcie na mój fajny stroik. Kiedy święta, kiedy święta? Aha, dom zamknięty, ale w ogóle drzwi otworzyć. Wow, jeszcze tego domu nie widziałem. O, jest dół wreszcie.
Siema, bro.
O, siema. Siema, siema. O, jaka fryzura.
Fajna stylowa.
Fajna fryzura.
Dzięki. Zmieniłem kolor i trochę poprawiłem. O, wiesz, jak do boksu mi się każą dziwnie czesać.
Aha.
Teraz tak muszę być, wyglądam jak debil. W sumie prawie, prawie nic się nie zmieniło, ale tu.
Czekaj, idę na dół. O, tutaj będzie mógł spać twój syn.
O, wiesz już o nim?
Tam. No, przecież go podwoziłem.
A, no tak. Lub tutaj.
A tutaj mój pokój.
Nie, ty masz na górze ze mną. Widziałeś?
A, nie.
To chodź zobaczysz. Bo nie chcę mieć z Madzią. Żeby się...
Macie na kanapie będzie spała.
No jak. Pa, ja to łóżko zaklepuję. Chyba że chcesz to ja mogę się tu położyć.
Ja biorę to.
Dobra.
Poczekaj, a co tam jest? W ogóle patrz.
Daj klucz.
Nie, no to jest głupie, patrz. Tutaj kibel.
No i właśnie dobrze.
A idziesz sobie i widzisz, jak ktoś się kąpie.
No, bro, tu jeszcze powinna być wanna obok.
Dobra, daj klucz. O, safe.
Dzięki.
Mam nadzieję, że nikt nas nie okradnie.
Nie, nie dałem.
Spoko, mordo, ja idę do Dałem.
Bro, nie dałeś. A nie dałeś. Dobra. Podoba ci się ten dom?
Ja...
Tylko trochę ci zeszło z kąta.
Tak, fajnie. No, dużo chyba widziałem.
I w ogóle mogę ściągnąć tylko...
I czy... Czekaj. To są gwiazd.
Ej, czemu tu jest...
O kurde!
O kurde! Dobra, to zostawiamy dla mojego synka.
2, 1, czekaj. Coś nowego.
Ła!
O, farma! Czekaj, jeszcze jeden.
Stary farmer farmę miał i jacuzzi, grill.
Co tu jest? I jeszcze jedno jest.
Do mojego synka plac zabaw postawmy.
A, to jest to, dobra.
Ale to jest tylko projekt, bo musimy kupić hamak.
No tak.
Przykładowo. Ale plac zabaw jest zbudowany. Dobra, ja dzwonię do synka.
Fajny. Dobra, ja idę. Narka.
Bro, czekaj, zjeżdżamy. To jest zjeżdżalni. Chodź, to jest zjeżdżalni.
Idę, idę, idę. O, muszę wejść.
Ała!
Zjeżdżasz, czy po prostu schodzisz?
Zjeżdżam.
Kurde, ja nie mogę wejść, za duży jestem. Czekaj. O, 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 o. Moja dupa.
O.
Ja trochę tego nie przemyśleli, bo patrz.
Tu mogli zrobić basen, szczerze powiedziawszy.
Kafelki.
No i tu mogli zrobić basen, szczerze powiedziawszy.
Dobra, ja spadam do pracy.
A.
Dobra. A nie do szkoły.
Gdzie ty pracujesz?
Nie.
Do szkoły, do szkoły, do szkoły! A nie, dopiero pierwsza w nocy.
Ej, tutaj też jest zjeżdżalnia.
Wow. Oj.
Dobra.
Ale ładny ten dom.
Mamy Halloween już przyszykowany. Ciekawią mnie stroje innych.
No. Co nie?
To co, o której wychodzimy po cukierki?
Nie wiem.
Chyba, że...
Halloween. To dopiero z przygotowywaniem.
A kiedy jest Halloween? Za ile dni Halloween?
Nie wiem. Kurde.
Kurde, no tak, ja sprzedałem auto, nie mam. Odwieziesz mnie do strażaka?
Bro. No, szkoda, że nie ma A nie, to jest takie coś mi. Ale zamknięty.
Albo... No, zamykam.
To ci pokażę. To co zrobiłem na motorku.
Dobra. W ogóle gościu kupił auto i się wywalił. I już auto nie ma, już?
Już.
Wow!
Tam jeszcze farby mam. Już nie mamy żadnej farby, bro.
O, no nie. Dobra, podjedź pod straż.
A, no tak, to są pracuję.
No jeszcze tak, ale długo mnie nie było, więc może mnie zwolnią albo co. Nie wiem.
Nie, nie zwolnię.
Aha.
Nie zwolniłem tego. Nie no.
Nie wiem, ciebie dawno nie było w ogóle.
Nie no, szedłem ostatnio.
No tak, byłeś ostatnio.
To mówiłem, że będę troszeczkę.
Pa, dynie, w ogóle za niedługo będziemy mogli jechać. Ej, tutaj nie możesz wjeżdżać, ale... Też pracujesz? A nie, czekaj, który jest Monday, poniedziałek. Ja pracuję, czy nie ja?
Nie wiem. Ja do szkoły będę musiał jechać.
Ja też.
Bo będę ten...
A jest trzecia. Ja kończę, za niedługo.
Nie spóźnij się.
No, spróbuję. Widzowie, widzimy się, jak się przebiorę. Ja już jestem. Przyszykujemy sobie. O, gaśnica nam niepotrzebna, będziemy korzystać z hydrantu. Bo ostatnio jacyś ludzie się do mnie pruli. Nie pamiętam, kto to był, że używam gaśnicy, a mam wodę w tym. Pachołki i drabinę. To jest standardowe dla strażaka, widzowie. Dobra. O! Coś się stało! Siadamy. House 11!
Au, czekaj! O.
Jedziemy! Dom 11 się pali.
Siema.
Siema. Ja cię dawno nie widziałem, mordo. Ale masz fajną fryzurę, widzę.
No. No.
A? I co ty masz tam na ryju? Nie widzę, bo...
No ten, chciałem cię wystraszyć.
A, to ci się nie udało, bo musiałem szybko iść.
Mamy maskę. No, przyjechałeś mi tutaj.
O kurde, ej, no. Czekaj.
Dobra, ja też.
Który dom? 11 się palił?
No, tak.
To chyba ten. Tak! Szybko, szybko, już ten ktoś gasi.
Du, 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 du.
Strażak sam radę da.
Podpinam cię do hydrantu.
Z pomocą, tu mamy jakiś kłopot.
Podpinam cię do hydrantu.
Ej, tu kryminał.
To kryminał.
Kryminał. Podpalił house.
Ama kryminał.
No, pomagam gasić, ale <coughs> jakiś kolejny gościu przyszedł.
To jest dobry mango.
Co? A to jest taki sam dom jak my mamy, lol. A do gasić gaszenie jest?
Co? Ja nie mam.
Tu jest. Ale co czego nie ma?
Ja nie mam takiego domu, bro.
A, no jaki ja mam.
Ja mieszkam z dziadkiem w Indii, bro.
O.
Będziesz chciał mnie odwiedzić niedługo?
Mhm. Dobra, ja spadam.
To będziemy mogli...
Czekajcie, widzowie, bo chyba mnie nie słychać. Nie było, ale trudno.
Kurde, do liceum!
Dobra. Już, co?
Muszę lecieć. Nic, podwieź mnie szybko pod ten...
Siadaj. Szkołę?
Nie, pod salon. Znaczy pod strażaka sama.
No ja też muszę się przebrać i do szkoły muszę jechać.
No dobra. Co macie pierwsze w ogóle?
Nie wiem, spytam się Gabrysi. Mojej koleżanki.
No, zresetuj tą drabinę.
Nie, po co?
Nie. No.
Taki gościu tam motor pomarańczowy.
No.
Lewo.
Dobra, nara.
Nara, ja się przebieram, widzowie, szybko, nawet nie 5 minut.
Kurde, zapomniałem.
Idę szybko. Oj, ała. Do widzenia. Nie, no w sumie zdążę. Kurde, zapomniałem plecaka z domu. Muszę wziąć moją deskę, bo nie zdążę. Dobra, trudno. Nie wiem, na którą mam, czy na 8, czy na 9. Trudno. O, plecak jest. Czekajcie, widzowie, muszę założyć. Gdzie on jest? Kurde, gdzie mój plecak?
Tring, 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 tring.
Dobra. Halo? A. Okej. Trudno. Mamy plecak. Deska. Teraz to. Jedziemy szybko, mamy 20 minut, sekund.
Minuta, sekundę.
Jestem. Dobra, teraz student. Szybko szafka.
Pierwsza ma.
O, dobra. I uwaga! Jestem. To jest mapa? Tak.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry. Jezus, nie wiem.
Dobra, sprawdzimy obecność.
Tak.
Gabrysia.
Jestem.
Dobrze. Maciek.
Jestem.
Dobrze. Wiktor.
Nie ma.
Okej. Mati.
Chyba nie ma.
No to nie ma.
Jak zwykle.
A, pierwszy Anglik, to tak. A nie!
O, Mati biegnie.
No, tak, jestem.
Mati, spóźnienie.
Mhm. Tak, baba.
Dobra, sprawdzamy dalej obecność.
No, tak. Sasza? O, jest!
Co on po migowemu?
Nie wiem.
To co robimy dzisiaj?
No i Szymek. Inaczej zwany Kujon. Ej! Proszę pani! Pójdę do dyrektora.
I co robimy teraz na lekcji?
No tak, potem macie wychowawczą, to robimy tak. O cholera. Ej, bro.
Co?
No patrz, na tablicy jest działanie.
No, widzę, muszę zapisać w zeszycie.
No.
Kurde, nie widzę nawet jak próbuję. O, dobra. 55 dodać 78. Czekajcie, widzę. 100, 30, nie, 40, 63?
Nie wiem.
163 daję.
No to daj. Zbiorę pod koniec lekcji. Zeszyty i sprawdzę. A teraz?
Nie jestem jakiś dobry z matmy, widzowie. A co to, kartkówka jakaś, czy co?
Nie, po prostu.
A.
Dobra. 2 plus 2 razy 2.
O, to wiem, to 8. Nie no, wpisuję 6. Może dostanę jakąś dobrą ocenę.
Teraz 65 plus 65.
Co?
Oj.
Hashtag, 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 hashtag.
No tak, zapiszcie to, zapiszcie. I teraz będzie tak.
Równa się hashtag.
3 dolarki plus...
Czekamy, widzowie, na kolejne działanie. O, 3,77 to jest 80.
Dobrze. Dring, dring, dring.
Do widzenia.
Bro, nie mam koszulki z twoim konkiem.
O.
Chodź na wychowawczą.
A gdzie mamy wychowawczą?
Ja mam wiedzieć. Mnie w tej szkole nie ma.
Tu.
Gdzie? Tu? W sali? No dobra.
Ostatnie, ostatnie.
Okej. Okay. Tu. Ła. <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry, klasa. Dzisiaj wyjdziemy na podwórko na pokaz.
Jak to pokaż?
Dobra, chodź, nie mam.
O, no to tu. Ale pada.
No i co?
Aha.
No proszę pana, ja bluzki zapomniałem z domu. W ogóle se buta uwaliłem. Widzisz? Nie pytaj po czym to.
Boż.
Dobra, i gdzie ten pokaz? Uj. No dobrze, już zaraz przyjdę.
Co to było?
Dobra, uciekam, nie chcę się ten pokaz.
Oh my god, Roberto Carlos! Pyk! Pokiwam, no ja, proszę. No i gdzie ten pokaz?
No zaraz, poczekaj chwilę. Jezus Maria.
To ja idę w kosza grać.
Nie, masz tu zostać. Rozumiesz?
No.
To zrozum.
Dobra, dobra.
Zaraz będzie pokaz.
Au. Au. Hop, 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 hop.
Zaraz przyleci do nas gość specjalny.
Okej. Hop, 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 hop.
A zaraz się dowiecie, kto to.
Hop, hop.
O, już leci!
E? Gdzie? Nie widzę, co ja tu jestem.
Jest nad szkołą!
Co? O Jezu!
Już ląduje. Zróbcie mu miejsce.
Zrobię zdjęcie. I Matiemu wyślę, bo go nie ma.
Pip, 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 pip. Pip, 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 pip.
Wow! Widzowie, nie umiem tym latać!
Pip, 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 pip,
Co?
pip.
Mózgu tłumacz!
Przycisk to lądujesz.
Ten?
Pip, pip.
Czy ten?
Pip, pip, pip. Drugi, tamten dolny.
Ten?
Do lądowania, do lądowania.
A, ten! O, dobra. I co, mam czekać?
Tak, czekasz.
A mogę wyskoczyć?
Nie!
Uważaj! Uważaj! Okej.
I wysiądź.
Okej. I co teraz?
I teraz zabiorę was na przejażdżkę, więc proszę wsiadać.
To ja siadam z przodu.
Okej. Dobra, Gabi z tyłu, Wiktor z tyłu, pani z tyłu. Nie widać ich, co prawda. Dobra. Nie pytajcie, czemu przez tą <laughs> szybę nic nie widać.
No, no trudno.
Widzę pięć. Tu!
Ale na zdjęciu widać.
O, proszę pani, a będzie więcej takich? Tak, też wojsko do nas przyleci niedługo.
Dobra, to mnie wtedy nie będzie. A policja przyjedzie?
Nie.
Dobra.
Będą was uczyć pierwszej pomocy lekarze.
Ej, widzowie, na Halloween pomalujmy dom na pomarańczowo.
Ui, trzymajcie się!
Ło!
To co, lecimy do Bloxburgu?
Nie!
Okej.
To wyskakuję. Masz pan spadochron?
Zabijesz się. Nie, nie mam spadochronu. Lecimy za wysoko.
No panie, no. Kiedy lądujemy, bo ja już kończę lekcję.
No właśnie nie, bo dzisiaj mieliście do 16.
To zaraz będzie 16.
Bro, macie szczęście, że przyleciałem. No za godzinę. Dobra, to lecimy na Bloxburg.
Nie! A ja nie chcę.
Dobra, już zawracam.
Ło!
Wow!
O kurde.
Trzymajcie się!
Trzymam.
Można szybciej tym lecieć. W ogóle te moje spodki zmodyfikowali.
Proszę pana, gdyby to możemy szybciej?
Kiedy? No właśnie nie. Dobra, to lądujemy. Tu. Nie no. Tu wylądujemy. Dobra, lecimy.
Gdzie?
Na dół.
No to leć pan na dół.
Uuuu. Uwaga!
Panie kosmito, nie ma psychy pan wyskoczyć.
Ja nie umiem.
Mhm.
Ale ja mam amortyzatory w nogach, więc nic mi się nie stanie.
A, to nie skacz pan.
Pod szkołę lecimy. I was wysadzę na dachu szkoły. W sumie nie, bo nie zejdziecie.
Wyjdziemy, bo jest drabina.
Dobra, to was w sumie pod dom podrzucę wszystko.
Jej, darmowa podwózka.
Lądujemy.
A skąd pan wie, gdzie ja mieszkam?
Ja wszystko wiem. Ja tu wszędzie latam, tylko wy mnie nigdy nie widzicie.
No bo ja nie patrzę w niebo. Jedynie w nocy. Na gwiazdę spadającą. Dobra, panie.
No, to może to byłam ja.
Ach, House.
Dobra, nara.
Ło! Ła, moja dupa.
Pa wszystkim.
Dobra. Do widzenia.
Do widzenia.
Ach, jesteśmy. O, coś tu jest.
O, myślałam, że nowy.
Du, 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 du. El Primo! Kurde no, ktoś jest tu. Halo, jest tu kto?
Domka to zero. It's my gloria.
Czyli jest.
Co?
Nieważne.
Okej.
To coś za
<gasps> Widzowie, widzicie to?
Nie.
Kosmitek to zostawił.
Mhm.
Nie umiem latać, ale... Ło, nie tak! O, bro. Tym się do przodu. Lecimy 15 na godzinę.
Trin, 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 trin.
Halo?
Ej, weź to zostaw.
Jak to mówi?
Bo mam nadajnik. Kosmitek.
To ja to dam na szkołę.
<laughs> Myślałem.
To znaczy na komisariat, nie?
Myślałem.
Jak mi się uda i nie zniszczę tego. Ło!
Nie, nie niszcz. Pip. Pip, pip, pip.
Ło, 23 na godzinę.
On znowu zapisał.
Dobra, skręcamy i za 3, 2, 1 lądujemy! Na komisariacie. Idealne lądowanie? No nie. Trudno. Widzowie. Udało się. Au. <laughs> Już się pali? Bo policja... Straż pożarna to przyjechała. Aha. Nie wiem, co teraz robić. Nie mam... A zadzwonimy do Ubera.
Halo.
Czy mógłbym popracować Uberem?
Nie.
Czemu?
Ponieważ jest Halloween.
Aha.
Może jeszcze nie ma, ale zaraz będzie. Może pan... Może... Albo w sumie może pan. Zaraz... Albo nie. Nie. Nieczynne.
No dobra.
Ej!
A?
Patrz.
Co to jest?
<laughs> Wypożyczyłem. Nie no, żartowałem, kupiłem takiego zioma. A powiedział, że tylko do Halloween. Ponadto w ogóle. Czekaj. A jakie coś oła. Ja takie skrzypce.
To jest niezniszczalne, czy co?
No.
O.
Z gumy. Nie czujesz? Pamiętaj.
Oj, widzowie, sorry.
O.
Możliwe, widzowie, że w tym odcinku nie będzie nas słychać prawie.
Możliwe, że w tym odcinku zginiemy.
Nie!
Co się stało?
Au. To bolało, wiesz?
Wiem, mnie też. Ła, moja głowa walnąłem kierownicę jeszcze tym śmieciem.
Dobra, jedź do domu, bo ja idę spać.
Dobra.
Wow!
Dobra.
A nie, w sumie ja mam trening za niedługo.
Co?
Nie wiem, czy mam za niedługo trening?
No. A ty w nocy nie miałeś gdzieś jechać?
Nie wiem. Nic tu nie pisano, nic.
Bo list przyszedł jakiś.
Co?
No, ja go czytałem. Ciebie w domu nie było.
Pokaż.
No dobra. Albo nie, to będzie niespodzianka dla ciebie. Idź spać.
Okej.
Na górze. Światło pogaszę. Nie Gabrysia przyjdzie. Na dole w sumie nie muszę, bo ja tam nie śpię. Zamykamy to. To otworzymy okno w sumie, żeby się wywietrzyło, a nie mogę w tym domu. Szkoda, może na górze. Dobra, to jest zgaszone.
Au!
Okej. I widzowie, ja idę spać.
Kurde.
Jezus, co jest dalej, noc? Co? Co się stało?
Wysłał mu głosówkę.
Dobrze, czekaj. No, odpuszczam.
Dobra, szybko wychodź z domu.
Tyle? No dobra, wychodzę.
Siadaj!
Okej, gdzie, co? Trener?
Jedziemy na mecz!
Co? O kurde. A gdzie to?
Zaraz się spóźnimy, więc... Aaaa!
Dobra, jesteśmy już. Przebieramy się. Trenerze, jaka taktyka?
Nie wiem. Kapitana się pytaj.
Teraz mnie wsadziłeś? Dobra, zaczynamy.
Nie podawaj do krytych.
Dzięki. Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lecimy, lecimy.
Lecicie. Wsad? Trafiłeś?
Tak.
Dobra.
Udało się. No, no nie przejdziesz, kurde. Nie przejdziesz mnie. Nie przejdziesz. Kurde. Nie, nie. Aj, jaj, trafił.
Skaczcie!
Skaczę. Jest 126 do 126.
Dokładnie, to druga połowa, żeby nie było, wiecie, widzowie.
Nie leć sam.
Dobra. Widzowie, tak o.
O kurde.
Widzowie, mówię jako mózg Kacpra.
O nie.
Prosimy nie zwracać uwagi na punktację, ponieważ będzie taką punktacją, ponieważ cały mecz by był za długi, a zresztą też gra nie pozwala nam na takie ten.
Nie. Jest, wyszła nasza, a nie. Tak, nasza.
Więc proszę nie zwracać na to uwagi.
Masz.
I tak jak mówię,
Ajajaj, było blisko.
i on tu gra to. I to jest druga połowa meczu.
Trafił za 3. Przegrywamy.
No o. Chłopaki, więcej dawać!
O kurde. Moja!
Jest, trafiłem! Znaczy... Nie, niestety. O nie! No co jest? Oni wszystko trafiają. Waleni boty. <laughs> Czy nie przejdziesz mnie? O nie!
No w sumie nie muszę.
Jest! Nasza!
Dobra. Dobra.
Jak to ich? Nasza. On wybił.
Nie wiem. Sędzio!
Dawaj, dawaj, dawaj. Skoczę. O! Odejdź, mordo. Nie, a. No nie.
Jaki wynik meczu? Wygrywacie.
Nie, przegrywam. To oni.
A czyli ty wygrasz.
Odejdź. Nie.
Dawać.
No czemu nikt do niego nie podchodzi?
Nie wiem, no. Ty byś mógł podejść też.
Kosz! Trafiłem.
Dobrze.
Dobra, kryję, kryję. Aj.
Okej, dobra, to kryj.
Odszedł mi. Wybroniłem!
Dobrze!
Lecimy, lecimy!
Jazda, jazda! Jazda.
A! No nie!
Trafiłeś?
Nie, ale koniec meczu.
No nie.
Ech.
Dobra, panowie, nie?
Ech, no przegraliśmy.
No, ciulowo graliśmy. Nie, no nie mów tak.
No kurde! Gościu deską po ulicy jeździ, prawie go potrąciłem.
Było dobrze.
Dobra.
Spiszecie się innym razem.
No, wysiadamy. Do widzenia.
Do widzenia.
Słabo było, nie było jakoś fajnie, widzowie, przegraliśmy. No, w sumie pierwszy mecz. Na pewno byśmy wygrali, jakbym nie puścił pierwszego. Nie, no nie. Siema. Co się stało?
Zbankrutowałem. Kupiłem farbę, części, przefarbowałem dom, kupiłem samochód, sprzedałem motor, bo wiesz, ja teraz będę musiał wozić ciebie, Madzie do pracy, bo też sprzedała, nie wiem po co.
I swojego syna do szkoły, czy tam przedszkola, czy gdzie on tam chodzi.
No do przedszkola.
No w ogóle to twoje auto, bro. Które sprzedałeś panu Markowi. Ja odkupiłem. No, ale mamy dużo części w zapasie.
Okej. Za ile odkupiłeś?
Na 10.
Okej.
2000 jest w tym. Słów. I wychodzą na zero.
Ja idę spać, przegraliśmy mecz w ogóle, nie?
A. No, ja też przegrałem boks.
Dobra.
Jutro jadę na nielegalną walkę na pieniądze. Nara.
Nara. Ja się, widzowie, z wami żegnam. Na razie, cześć i pa pa.